Teraz skoki latem i pierwsze emocje. Piotr Żyła, najlepszy w kwalifikacjach do sobotniego konkursu letniej Grand Prix w Wiśle. W ogóle cztery czołowe miejsca zajęli Polacy. Z miejsca akcji właśnie. Aleksander Roy i Patryk Pancewicz.
Stoi w Wiśle skocznia Małysza. Piękna, ogromna, a pot z nas spływa. Uf, jak gorąco, buch, jak gorąco. Ach, jak daleko latają nasi skoczkowie.
Olo się tutaj trochę bawi w literata, ale faktycznie upalne warunki dzisiaj od rana do wieczora, słońce, no ale nie o pogodzie tutaj rozmawiamy, tylko o tym, co działo się, jeżeli chodzi o ten wymiar sportowy. A działo się, Olek, bo te kwalifikacje i te treningi to był dla nas, znaczy dla nas i dla skoczków, taki pierwszy test, żeby zobaczyć, jak te kilka miesięcy pracy trenera Thurnbichlera przekłada się na skoki i przekłada się, bo kwalifikacje zakończone, Żyła, Kubacki, Zniszczoł, Stoch. Pierwsza czwórka, świetna, a jak to wyglądało w szczegółach, oglądamy.
W końcu skoczkowie mogli powiedzieć kibicom cześć. Zrobić to też mógł nowy trener kadry Thomas Thurnbichler. O jego dobre przywitanie najbardziej zadbał Piotr Żyła. W swojej miejscowości skoczył najdalej, 124,5 metra i wygrał kwalifikacje. To jeden z trzech skoków poza 120 metr. Jednak żeby być wysoko, nie trzeba było daleko fruwać. Pokazał to jako pierwszy Maciej Kot. Jego 120 metrów długo utrzymywało go na pozycji lidera, aż 1,5 metra dołożył Aleksander Zniszczoł. Zajął trzecie miejsce i uruchomił biało-czerwone domino. Wyprzedził go drugi w kwalifikacjach Dawid Kubacki, a na czwartym miejscu był Kamil Stoch, zadowolony nie tylko ze skoku, ale podobnie jak inni, także z metod nowego trenera.
W dalszym ciągu czuję, że mam w sobie pewne rezerwy, które w dalszym ciągu mogę wykorzystać, mogę rozwinąć. A jeżeli przychodzi ktoś, kto zdecydowanie tak pewnie zapowiada, w jaki sposób chce te rezerwy ze mnie wydobyć, no to mi w zupełności wystarcza.
Kwestie techniczne, tutaj sporo naszej uwagi było poświęconej temu od początku naszej współpracy, bo to, co nie działało w poprzednim sezonie, no, trzeba wyeliminować, trzeba to wypracować na nowo, żeby ta technika się fajnie zgrywała z tą energią na progu i żeby to później dawało fajne efekty w locie.
Nie pochwały, a praca interesuje Thurnbichlera. Po skoku Żyły nie tylko mu gratulował, ale także przekazał kilka wskazówek. W końcu walka o punkty Grand Prix rozpoczyna się jutro. Powalczy o nie 11 Polaków. Trzymając się tej poprzedniej nomenklatury, tego wierszyka, można powiedzieć, że lokomotywa odjechała, konduktor jest, wszystkie wagoniki także sprawnie działają, bo trzeba przyznać, że w pierwszej dziesiątce mieliśmy aż 7 biało-czerwonych, także wszystko elegancko działa.
Tak, no można tutaj, jeżeli chcemy być troszkę Dociekliwi i powiedzieć, no Austriaków w najlepszym składzie nie ma, Norwegów w najlepszym składzie nie ma.
Lepiej chyba powiedzieć, kto jest.
No Niemcy w takim, jeżeli chcemy mówić o solidnych składach, no to Niemcy, natomiast to nie zmienia faktu, że nasi skakali tutaj bardzo dobrze, ale co jeszcze chcę zwrócić uwagę, 4 dyskwalifikacje, wiemy, że przed tym sezonem nastąpiła zmiana, mamy nowych kontrolerów sprzętu i ci, co spodziewali się, że będzie im teraz łatwiej, no to już mamy pierwszą odpowiedź, nie, nie będzie. Jedna z dyskwalifikacji dotknęła Jarosława Krzaka, pozostała jedenastka awansowała do konkursu.
Odniosę się tylko do tego, co zauważył Patryk. Rzeczywiście tutaj, delikatnie mówiąc, nie ma galowych składów poszczególnych reprezentacji, ale trzeba oddać zwycięzcy to, co znakomite, a więc to, co zauważył Mateusz Leleń. Piotr Żyła, najdalsza odległość, najlepsze noty i najszybsza prędkość najazdowa. Po prostu najlepszy, no i oczywiście najlepsza rozmowa także z Piotrem Żyłą.
Trzeba swoją robotę robić, no i wygrać, nie? No i tak jakoś się udało. No ale nie, no myślę, że tak, no przygotowani jesteśmy dobrze. No wiadomo, to jest lato, też nie ma jeszcze wiadomo, są jakieś rezerwy, ale no ogólnie się dobrze czuję. Fajnie tak nogę trochę wyświeżyło delikatnie przed tutaj konkursami. No i fajne dzisiaj skoki, także jestem zadowolony z roboty, którą tam wykonałem.
A ta robota z nowym trenerem jest lżejsza, ciekawsza, cięższa, jakby się określił?
Znaczy, no powiem tak, no robić trzeba. <laughs> Trzeba było robić, tak trzeba robić, no. Wiadomo, no są inne troszkę takie, no, metody, no wiadomo, tak by dążymy do tego, żeby jak najdalej skakać. I tu się dążyło, i tu się dąży, a tu można powiedzieć są trochę inne takie, na początku było dużo takich ciekawych rzeczy, no tak jak się gdzieś tam za dziecka robiło, to można było się trochę pobawić, odpocząć od skoków na skoczni, nie? No bo to tak dziwnie to brzmi, odpocząć od skoków na skoczni, ale tak po prostu pobawiliśmy się trochę. Ciekawe było, no i tak wiadomo, no później już też trzeba było się wziąć za robotę.
Piotr Żyła w znakomitym nastroju, ale do tego nas przyzwyczaił, że jak on skoczy dobrze, to i rozmowy z nim są wyśmienite. Ale w Wiśle mamy nie tylko rywalizację mężczyzn, ale też pań. Dwie reprezentantki Polski. Szkoda, że tylko dwie, ale taka była decyzja trenerów. Nicole Konderla i Kinga Rajda. Ta pierwsza, Nicole Konderla, 105,5 metra i 13 miejsce w tym prologu, bo to nie były kwalifikacje, to na pewno cieszy. Kinga Rajda zdyskwalifikowana, ale będzie mogła oczywiście też w tym konkursie wystąpić, ale akurat w przypadku kobiet przyjechała cała czołówka, 4 najlepsze zawodniczki z zimy.
W tym także zwyciężczyni poprzedniego, ostatniego konkursu zimowego w Pucharze Świata.
I zwyciężczyni dwukrotna poprzedniego Grand Prix Wiśla, więc Urse Bogataj. No i wydawało się, że dopełni dzieła i dzisiaj także będzie najlepsza w kwalifikacjach, ale te plany pokrzyżowała Marita Kramer. Marita Kramer 130,5 metra i to ona została zwyciężczynią kwalifikacji. Jutro ciąg dalszy tych emocji w Wiśle. Jutro rozpoczynamy dzień od skoków pań. No i chyba nasza rada: czapki, okulary przeciwsłoneczne i kremy do opalania.
Tak, zdecydowanie, zresztą widać to po nas.
Świetnie wyglądać.